Jarltech News. Witajcie, nazywam się Remek Kaczewski, pracuję w firmie jarltech i opowiem Wam o nowościach na rynku autoID. W krótkiej dwuminutowej pigułce przybliżę Wam informacje o nowościach i promocjach Zebry, Honeywella, Datalogica, Elo i Jamy i wszystkich innych producentów, których jarltech ma w swojej ofercie.
Jarltech. Po dłuższej świątecznej nieobecności wracam z Jarltech News w nowym 2024 roku. Przez te 3 tygodnie trochę się wydarzyło, przygotujcie się więc na trochę większą dawkę informacji niż zwykle. Jedną z ważniejszych rzeczy, na które powinniście zwrócić uwagę, to nadchodząca podwyżka, ale i obniżka urządzeń Zebra. Informowaliśmy Was o tym w mailingu, jeśli więc chcecie poznać szczegóły, odszukajcie odpowiedni mail w swoich skrzynkach lub skontaktujcie się ze swoim przedstawicielem. Druga istotna informacja to nowy vendor w naszej ofercie. Od tego roku możecie zaopatrywać się u nas w urządzenia Newlanda. Co prawda nie ma jeszcze urządzeń tego vendora na naszej platformie, ale już możecie prosić o oferty. Honeywell. Ten producent przedłużył dwie promocje z ubiegłego roku, Clearance i Profit Plus. Pierwsza, jak na pewno pamiętacie, wiąże się z dużymi zapasami urządzeń, których Honeywell chce się pozbyć. Druga obejmuje wybrane skanery serii 1200G. Zachęcam do zapoznania się z tymi promocjami, bo można tam wyłuskać naprawdę ciekawe perełki. Datalogic. 8 stycznia, czyli dziś, Włosi rozpoczynają sprzedaż nowego skanera PowerScan 9600 DPX. Trwają też promocje na skanery z grupy Wearable oraz terminale Scorpio i Falcon X4. Na niższe ceny możecie liczyć do 31 marca. O szczegóły pytajcie swojego opiekuna. Seagull. Na pewno zauważyliście, że producent Bartendera zmienił swoją platformę dla partnerów. Zapowiadał to już wcześniej, nie powinna więc to być dla Was niespodzianka. Z głównych zmian, poza wyglądem, to usprawniony proces budowania oferty dla Waszych klientów oraz uproszczony sposób składania zamówień. W tym tygodniu zarejestrowani partnerzy Seagulla powinni otrzymać odpowiednie maile z zaproszeniem do korzystania z nowego portalu, a 11 stycznia planowany jest webinar, podczas którego producent przedstawi funkcjonalność tej strony, a przy okazji też przedstawi swoje plany na ten rok. Według moich informacji może tam być kilka ciekawostek, które będą dla Was interesujące. Zebra. Jak już wiecie, 29 stycznia Zebra zmienia ceny. Podwyżki wyniosą od 3 do 10%, ale jest też dobra informacja, niektóre urządzenia i akcesoria potanieją od 5 do, uwaga, 41%. Tradycyjnie wszystkie zamówienia zrealizowane, czyli wysłane z naszego magazynu przed tym dniem, będą fakturowane w starych cenach, a po tym dniu wszystkie zamówienia, w tym również na urządzenia demo w trakcie realizacji i oczywiście nowe zamówienia, będą realizowane już na nowych warunkach. Również promocje i dealer registration będą odnosiły się do nowych cen. Koncesje cenowe gwarantują Wam ceny do końca ich ważności. O szczegółach, które urządzenia drożeją, które tanieją, informowaliśmy Was mailem. Możecie też oczywiście zapytać swojego opiekuna. End of Life. W tym tygodniu zostanie zakończona produkcja wybranych kilku modeli TC72. Mają one wskazanego następcę, jeśli jednak macie jakieś aktywne projekty na te terminale, sprawdźcie, czy będą to odpowiedniki 1 do 1. Ewentualnie zastanówcie się nad zakupem wychodzących z produkcji konfiguracji.